Siemaneczko, jestem Fikusek, a dzisiaj zagram sobie w Need for Speed Unbound. Jest on aktualnie za darmo na Steamie. Co do Steama, Overwatch 2 wychodzi na niego, więc możecie sobie dodać do listy życzeń, że za 2 tygodnie móc sobie zagrać, ale no to taki smaczek. Jest jednak haczyk z Need for Speedem, jest on za darmo na 3 dni, bo tak to działa, kosztuje 90 zł, więc no jakaś tam trochę większa sumka niż jest za darmo, ale to nie jest clickbait. W tytule macie chyba, że na 3 dni czy coś takiego, nie wiem. Ale sobie zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Ogólnie nagrywałem serię z Heata, Need for Speeda, więc teraz można sobie odpalić tą giereczkę i zobaczyć, co i jak tutaj się dzieje. Ogólnie tak, postanowiłem, że solo będę sobie w nią grał przez te 3 dni, oprócz tego odcinka, co teraz nagrywam. Ale jeżeli kiedyś <clears throat> będzie na jakiejś większej przecenie czy coś takiego, to oczywiście go kupię i nagram, więc możecie zasubskrybować, żeby nie przegapić. Mega długo się to włącza, a ten pasek w ogóle nie leci, kurde. Co do samej grafiki, wygląda jakby w Paincie narysowana, <laughs> te zielone krechy. Dobra, jesteśmy, nowa fura. Dobra, nieważne. Nowy tryb, Lakeshore Online. Nie wiem, czy to jest nowy tryb, bo widziałem, że już achievementy są na tym. Ogólnie jak będę chciał kupować gierę, to na 100% achievementy bym chciał ją przejść imo. <clears throat> Okej, to wygląda fajnie. No fajny jest to taki vibe. Zobaczmy, jak to w ogóle tutaj wygląda. Znajomi online 0. Sadgę. Ja zadowolony i player versus player. A to jest fabułka. Nie wiem, bym sobie odpalił fabułkę. Okej, wybierz bohatera.
Wybierz postać do personalizacji.
To jest klasik. Ja nie wiem, co to jakieś emosy. Dobra, nie wiem, weźmy tego emosa. Za stosy. Może zmienić personalizację swojej postaci później w garażu. Dobra. Co tam kurwa. Edytuj ten model, zobaczmy, co tu się będzie działo niby. Kurde, Cyberpunk, ten film, co nie? Czy nie? Takie rzeczy mam posiadane. Dobra, weźmy defaulta w sumie. Kurde. Czekajcie, tu można zmieniać jeszcze rzeczy przecież inne.
Zaczynajmy rewolucję.
Ale będzie zabawa.
<laughs> Można męski głos.
Chcę pokazać Lakeshore, co potrafi to auto.
Weź tu pokaż. No to nie są w sumie voices z hita?
Nasze miasto i nasz czas. Na szczyt wiedzie długa droga, zaś na dno szybka.
Dobra. Tak może być, kurde, wybierz model. O, tu jeszcze mamy głowę. Jakieś tu rzeczy mamy. Czekaj, to była niedawno dziewczyna, nie? Kurwa, co tu się odpierdoliło? Czekaj. To jest dziewczyna czy chłop? <laughs> Już się kurwa zgubiłem.
Dobra, jestem. Nie wiem, jak to się tam zmieniło, że nagle, kurde, chłop się zrespił mi na łeb. Nie, te włosy, co ona miała defaultowe, są fajne. No taka jakaś tu personalizacja mamy. No, babę z wąsem możemy zrobić. Okej, to fajne. Make-upy. Te z góry mi się podobają takie, kurde, jakieś o. XXXTentacion. Ta muza to na lupie widzę. <laughs> Lata. Nie, zróbmy jak na razie takie coś. Czekaj, to czarne? Ten plasterek znika. No to on fajny, się fajny jest. Ja sobie go zostawię. Kurwa, to co hajsy prawdziwe. Dobra, tu mam jakieś kurde ubrania nawet. O, tu jakaś puma. Vansy jakieś Gucci <laughs> kuźwa zajmę. Nie, ten default fajnie wygląda w sumie. Dobra, kurwa, jebać to. Pozy. Dobra, sram na to. Czekaj, jak to się kurde... Zakończ naciskając do góry ten guzik. O co to kurwa za guzik? Czekaj to. Dobra, jesteśmy, więc zakończamy. Okej, mamy sobie auto.
Wybierz złom do odbudowania.
Wybierz złom do odbudowania. Co jest kurwa? Czemu tu można już Lamborghini kurwa na start dostać? Nissan Silvia wygląda spoko, ale ten Lambo... Lubię Lambo, nie? Ale weźmy Silvia. Okej, tu mamy ten. Okej. To ma bardziej przyczepność na... Sylwia ma najwyższą nawet kurwa prędkość. Nie wiem, weźmiemy go. Ogólnie wolę Lambo, ale... Na początek kurde Lambo od razu brać. <clears throat> Nie wiem, wezmę tą Sylwię. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Najwyżej będzie można było zacząć kurde serię, jak kupię tą gierkę kiedyś. No będę mógł kurde sobie wziąć Lambo wtedy, nie? Tak a propos w sumie chciałem Red Deada nagrywać, żeby było. A tu nagle patrzę za free ta gierka, no co trzeba było to zobaczyć, nie? I tak samo jest The Elder Scrolls Online przez tydzień chyba.
Ja całe lato pracujemy nad tym wozem. Daj mi się wreszcie przejechać.
Dobra, dobra, tylko ostrożnie.
No, ale to chyba na Epiku.
Nie chcę żadnych niespodzianek.
Okej, polskie napisy, polskie te głosy, więc fajne. Dla jej. No co, trasa normalna, nie? Wygląda. Oprócz kuźwa może tych dymów pod auta i postaci, to tak naprawdę jest to zwykła gra wyścigowa. Nie wiem czemu aż taki hejt jest i tak to się nie odbiło marketingowo.
Zobaczymy, co potrafi to cacko. Gaz do dechy!
Jedzie się jak w hicie dosyć podobnie.
Szybka jest ja.
W sensie jak ktoś lubi
Zaraz zakręt.
Widzę.
takie jazdy, to chyba jest dla niego. Skręć i stuknij hamulec.
Czekaj, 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 czekaj. Bo to jest kurwa jakiś dziwny model. Tu nie ma już, że... Kręci stuknij? Nie, czekaj.
Zakręt, zakręt!
Chuj tu kurwa chodzi. Skręci, stuknij, hamulec S. Nie kumam kurwa. Ładny drift, no tylko że to... Czekajcie, ja się rozpędzę kurwa. Bo nie czaję tego driftu. Bo w hicie jest double tap W i w bok. No tutaj też.
Poszło nie najgorzej.
Nie wiem, o chuj tu chodzi, kurwa, jakiś stuknij S.
No weź, myślałaś, że się nie uda.
Cicho, odpalaj nitro.
Jak double tap W trzeba kliknąć. Nie wiem gdzie.
Na co tyle koni pod maską, jak nie pośmigają?
Nie, grafa trochę ładniejsza. W sumie sobie bym zobaczył ustawienia grafa. Jak to tutaj wygląda z grafikami. Prób hercowy, kurwa. 60, nie? Znaczy nie ma tutaj nic więcej? Dajcie maksa. Grafika przywróciła wartość domyślną? Nie, pierdolę to. To jest najwyższa grafa. <laughs> No kurde, powiem wam, fajnie to wygląda, nie?
Kocham zapach nitro.
<laughs> Gdy miniemy metę, poczujesz zapach zwycięstwa.
Co za pewność siebie.
Dziwisz się?
No kurwa.
To auto petarda, Jas.
Miesiące ciężkiej pracy popłaciły.
Tak długo tylko staliśmy z boku, aż trudno uwierzyć, że w końcu będziemy się ścigać.
Ej, w ogóle w końcu to dodali, nie wiem, ja w Need for Speedzie, Hicie ma coś takiego, że jak klikniesz kuźwa nitro, to kurwa ono leci cały czas, cały bak ci wypierdala, nie wiem co ja tam za ustawienie, czy jak po prostu jest, czy tam jakiś inny guzikiem można to wyłączyć, ale tu klikniesz nitro, puszczasz i nie strzela, to jest fajne, kurwa, ale nie wiem. A jeszcze w sumie nie ma zbytnio czasu, żeby nagrać godziny materiał z Red Deada, więc no, sobie nagram z tego coś.
No proszę, jest tu cała społeczność wyścigów ulicznych.
<laughs> Zabawmy się.
No widać, że jest to trochę rysunkowe, te pojazdy.
Weszliśmy do gry wprost z ulicy.
Myślałem, że właśnie modele i tak dalej, wszystko wygląda normalnie, tylko po prostu te efekty są takie i tak dalej. Choć widać, że to auto trochę takie rysunkowe, cała trasa też. Być może nie aż tak mocno jak pojazdy, więc to jest plus.
Tylko daje radę.
Bo jakby to naprawdę było Need for Speed hentai, kurwa, anime.
Wierzyłaś, że się uda? Do tej pory tylko patrzyliśmy, jak ścigają się inni.
Marzyłam o tym, ale teraz mkniemy ulicami. My i nasz wóz. To wolność.
O, głębokie. Zazwyczaj słyszę tylko, podaj mi klucz nasadowy.
To przez samochód.
Cześć, stuknij,
Drogi!
by użyć zrywu nitro. Okej. Okej, czyli tak jakby szybciej ten dopalacz wali.
Nie.
A ludzie chodzą kuźwa po mieście, kurwa mać.
Rydel zauważył złom, a my zmieniliśmy go to cudo.
Co szef sobie myślał, pozwalając komuś zwiedzić w warsztacie?
Kurwa mać, co jest? Co ja zamykam.
Chciałabym wiedzieć, ale nie miał czasu.
Z takiej słaby są.
Jak zobaczę go teraz, to chyba się posra.
Fury Rydela na tym zyskają. Inni o nim usłyszą.
Tu i tak nie można przechodzić.
Powiem tak, no fajnie się dosyć gra. Spoko, nie? Ścigałka. <clears throat> Jeżeli chodzi o sam model jazdy, imo spoko, choć jakieś, nie wiem, nie powiem, że... A dobra, nieważne. Po prostu gracze w Forza Horizon powiedzą, że się jeździ gorzej niż w Roblox. Obstałem. Mi tam to się podoba, nie wiem, dla mnie Need for Speed to najlepsza seria gier wyścigowych. <clears throat> Ale czemu jest hejt na tę gierę?
Cholera, gliny na ogonie.
W sumie nie wiem.
Skąd oni się wzięli?
Niech Stevenson nasyła swoje kundle na prawdziwych bandytów.
Szybcy są.
Zgub policję na moście!
Nie no. To driftowanie imo troszeczkę za mocne imo? Nie wiem, po co powiedziałem 14 razy imo, ale... Bardziej to jest driftowo już trochę, nie? Chodzi bokiem, kurwa.
Ma się ten
Trochę się ślizże na tej podłodze, bym powiedział.
Kto by pomyślał? Umiesz jeździć. Serio.
A ty umiesz mechanikować. Serio.
Lakeshore nie jest gotowy na ten geniusz. To ich słowa.
Czyje?
Społeczności wyścigowej.
Mam nadzieję, że ta fabułka jest chociaż ciekawa.
Naprawdę rządzimy.
Co?
O kurwa.
Już?
<laughs> Ile ludzi.
Wszystko nas zauważyło.
Że tu ludzie chodzą po miastach, kurwa, w tej grze. Akurat nie mam modelu z zgona.
Zbliżamy się do mostu.
Jazda pod prąd kradnie mi nitro. Co jest, kurwa?
No nie nas, w mordę.
A jak inaczej zgubimy policję?
Need for Speed. <laughs> Spoko, nie? Takie wprowadzenie, taki wlot. Mamy duże miasto, mamy, kurde, trasy off-road. Jeszcze zobaczcie, ile to jest aut w tej grze, nie? Mnie to ciekawi. Ale wygląda to fajnie.
Skyline, kurwa. Sylwia. Tam GTR jeszcze był. Tam Porsche stoi. Ciekawe, czy jest duża personalizacja. No, patrzcie, auto wyglądają dosyć realistycznie, choć troszeczkę taka tekstura właśnie rysunkowa, mi się wydaje, bynajmniej. Ale postacie no wyglądają jak jakieś anime, kurde. Jak z tej mety, co było, wiecie, Cyberpunk wleciał to anime swoje, LOL, Arcane. No taka meta, kurde, <laughs> chyba weszła wtedy w głowę twórcom. Ale jest to coś ciekawego. Ale czekam dalej na remake'i starych Need for Speedów, Carbona czy Most Wanted. Choć na Carbona bardziej bym wolał niż tego Most Wanted, ale dobra. No, Aston Martin. Okej. Tutaj będzie wlatywać pewnie jakaś fabuła czy coś. Miata, kurwa. No fajnie to wygląda. Garaż chciałbym mieć taki <laughs> w real life.
Ja teraz mam pełno wiadomości na temat dzisiejszego zlotu w Heights.
Przecież mówiłam, ludzie stawiają naprawdę gruby hajs. To nasza szansa.
No więc przez weekend sobie pyknę w tą gierkę. Choć kurde, wolałbym sobie w hita pykać, żeby kurde
Kurde.
<laughs> I co ty na to, szefie?
100% achievementów wbić, ale...
Wygląda ślicznie. Pachnie też. Uwielbiam zapach benzyny.
<laughs>
To wiele tłumaczy.
Szczerze mówiąc, nie mogę uwierzyć, że zamieniliście mój złom w to.
To uwierz. Niech Lakeshore uważa.
Co? Ma wszystkie papiery.
Jasne, a ja jestem LeBron. Słuchajcie, nie zabraniam wam się ścigać. Sam wiem, jak to jest czuć to pragnienie. Pragnienie... No wiecie, pragnienie...
Pragnienie czego?
Benzyna przez niego przemawia.
Mam jedną prośbę. Nie ścigajcie się z tymi dupkami z Cyril Heights.
Przecież sam jesteś Cyril Heights.
Tak, i stąd wiem, czego się można po nich spodziewać. Niczego dobrego.
Rydell, zawsze mówiłeś, że świetnie znam się na ludziach.
Rider, kurde, z GT San Andreas.
Nigdy tak nie mówiłem.
A co, Rydell, nie ufasz mi?
Po prostu wygrajcie.
Woohoo!
Mówię poważnie. Nie gadajcie, tylko wygrajcie.
No.
Przygotujmy się. Mam przeczucie, to jest ta noc. Musimy tylko nadać mu imię.
Co ja mam kurwa nazywać imię samochodem? W tej grze? <laughs> Nie pierdolę, kurwa.
<laughs> No dobra. XD. Dobra. Daj suba. Nie no. Fikusek. To nie, jak coś.
No to pogadajmy o mojej podwyżce.
Graj fury postać?
Jeśli zrobisz to z samochodem któregoś z klientów, to może.
<laughs> Jakich klientów?
Ej, interes w końcu zaczyna się kręcić. Tak się składa, że niedługo paru klientów przyprowadzi samochody. Zależy im na jakości rajderów.
No fury. <laughs> No dobra, kurwa, myślę, że to jest jedno słowo.
Jakości Jasmine.
Dobra, tu mam jedną furę, więc...
Tak, jasne?
Jasne.
Dobra. Kurwa, pierdolca się. Okej, mapa wygląda spoko i ma... Zlot. Nie mam jeszcze, kurde... Ajajaj. Myślałem, że będę miał możliwość wejścia do jakiegoś sklepu czy coś, zobaczyć, ile to jest samochodów i wam pokazać, ale jak na razie nie mam tego odblokowane. Więc dobra, to by było na tyle w sumie, więc trzymajcie się, cześć.